Jane Austen, Duma i uprzedzenie. Rozdział pięćdziesiąty siódmy. Niełatwo przyszło Elżbiecie uspokoić się po tej niecodziennej wizycie, nie potrafiła też przez wiele godzin zmusić się do myślenia choć przez chwilę o czymś innym, co przeniosłoby jej ducha w przyjemniejsze rejony. Należało przypuszczać, że Lady Katarzyna podjęła uciążliwą podróż z Rosings po to jedynie, by zerwać jej rzekome zaręczyny z panem Darcym. Pomysł niezwykle rozsądny sam w sobie. Skąd się jednak wzięła owa pogłoska o zaręczynach? Elżbieta długo nie mogła tego zrozumieć. Wreszcie doszła do wniosku, iż wystarczył zapewne fakt, że Darcy jest serdecznym przyjacielem Bingleya, ona zaś siostrą Jane, a w nastroju oczekiwania na jedno małżeństwo każdy oczekuje zaraz drugiego. Sama przecież nieraz myślała, że małżeństwo siostry pozwoli im się częściej spotykać. Tak więc sąsiedzi z Lucas Lodge, bo jak sądziła, wiadomość ta musiała dotrzeć do Lady Katarzyny za pośrednictwem ich korespondencji z Collinsami, ustalili jako rzecz niemal pewną i rychłą to, czego ona niepewnie wyglądała kiedyś w przyszłości. Rozpamiętując niektóre słowa Lady Katarzyny, nie mogła opanować lekkiego niepokoju na myśl, co może wyniknąć z dalszych starań owej damy. Z tego, co mówiła o nieodwołalności swego postanowienia, Elżbieta wysnuła wniosek, że Lady Katarzyna zamierza teraz zwrócić się do pana Darcy'ego. Bała się wprost myśleć, jak dalece może przyznać ciotce rację w tym, co mu będzie mówiła o fatalnych dla niego skutkach związku z panną Bennet. Nie wiedziała, jak bardzo przywiązany jest do Lady Katarzyny, ani jak wysoko ceni jej zdanie. Można było jednak przyjąć, że myśli o niej lepiej niż Elżbieta. Było też pewne, iż ciotka, malując mu czarne strony związku z kimś o tyle niżej urodzonym, trafi w najsłabszy jego punkt. Bardzo możliwe, że Darcy z jego dziwnym pojęciem godności własnej uzna za rozsądne i głęboko logiczne te same argumenty, które Elżbiecie wydawały się nędzne i śmieszne. Jeśli dotąd wahał się, jaką powziąć decyzję, a często takie właśnie sprawiał wrażenie, to teraz prośby i rady najbliższej krewnej mogą rozproszyć wszystkie wątpliwości i sprawić, że zdecyduje się na tego rodzaju szczęście, jakie dać może niewzruszone poczucie własnej godności. W takim wypadku nie wróciłby tutaj. Lady Katarzyna zajedzie pewnie do niego, przejeżdżając przez Londyn, a on cofnie daną Bingleyowi obietnicę powrotu do Netherfield. Jeśli więc w ciągu najbliższych dni przyjdą do Bingleya przeprosiny za to, że przyjaciel nie dotrzyma obietnicy, będę wiedziała, jak to rozumieć, myślała. Porzucę wtedy wszelkie pragnienia i wszelkie nadzieje na trwałość jego uczucia.
Jeśli wystarczy mu żal po mnie, kiedy mógł mieć moje serce i rękę, ja sama wkrótce przestanę go żałować. Pozostali członkowie rodziny również zdumieli się ogromnie, słysząc, kim był ich gość, lecz uprzejmie zadowolili się tymi samymi przypuszczeniami, jakie zaspokoiły ciekawość pani Bennet. Tak więc oszczędzono Elżbiecie wielu kłopotliwych pytań. Następnego dnia, schodząc na dół, spotkała ojca, który wychodził z biblioteki, trzymając list w ręku. Właśnie cię szukam, Lizzie. Chodź do mnie. Elżbieta poszła za nim do biblioteki. Wydawało jej się, że to, co ojciec ma do powiedzenia, wiąże się w jakiś sposób z listem trzymanym przezeń w ręku. Była więc ogromnie zaciekawiona. Nagle przyszło jej do głowy, że może to list od Lady Katarzyny. Z przerażeniem pomyślała, jak się teraz będzie musiała tłumaczyć. Usiadła z ojcem przy kominku. Otrzymałem dzisiaj rano list, zaczął ojciec, który bardzo mnie zdziwił, ponieważ ty jesteś główną osobą zainteresowaną, powinnaś znać jego treść. Wiedziałem dotąd, że jedna moja córka ma niedługo wyjść za mąż. Okazuje się, że druga poszła za jej przykładem. Pozwól, że ci powinszuję tak niebywałego sukcesu. Krew uderzyła do twarzy Elżbiety na myśl, jaka nasunęła jej się natychmiast po słowach ojca, że list ten pisała nie ciotka, lecz siostrzeniec. Wahała się jeszcze przez chwilę, czy ma się cieszyć, że Darcy się w ogóle zdeklarował, czy też obrazić, że list ten nie został do niej adresowany, kiedy ojciec zaczął mówić dalej. Sprawiasz wrażenie osoby wtajemniczonej. Młode panny wykazują ogromną przenikliwość w podobnych sprawach. Myślę jednak, że nawet twoja domyślność zawiedzie, jeśli zechcesz odgadnąć imię twego wielbiciela. List ten pisał pan Collins. Pan Collins? A cóż on ma do powiedzenia? Zaczyna od powinszowań w związku ze zbliżającym się ślubem mojej najstarszej córki. Dowiedział się pewno o tym z plotek któregoś z tych poczciwych, gadatliwych Lucasów. Nie będę wystawiał twej ciekawości na próbę, czytając ci, co pisze na ten temat. To, co dotyczy ciebie, brzmi następująco. Po złożeniu w związku z tym szczęsnym wydarzeniem najserdeczniejszych gratulacji, niechże mi będzie wolno powiedzieć słów parę związanych z inną wiadomością, jaką otrzymaliśmy z tego samego źródła. Otóż domniemywa się, że kiedy najstarsza córka pańska zrezygnowała z nazwiska Bennetów, również jej siostra Elżbieta postanowiła je zmienić. Wybrańca jej można zaś słusznie uważać za jedną z najznakomitszych osobistości w naszym kraju. Zgadujesz, Lizzie, kogo on miał na myśli? Ów młody człowiek jest szczególnie obdarzony przez fortunę, ma wszystko, czego może zapragnąć śmiertelnik, wspaniałe majętności, wysoko urodzonych krewnych i patronat nad wielkimi beneficjami. Mimo jednak tak ogromnych pokus, niechże mi wolno będzie ostrzec moją kuzynkę Elżbietę i ciebie, panie, na jak wielkie narażacie się niebezpieczeństwo, przyjmując zbyt śpieszne oświadczyny tego młodego człowieka. Nie wątpię bowiem, że będziecie jak najszybciej mieli ochotę skorzystać z takiej propozycji.
Czy domyślasz się, Lizzie, kim może być twój wybrany? Ale zaraz wszystko wyjdzie na jaw. Powody, dla których was ostrzegam, są następujące. Mamy podstawy przypuszczać, iż ciotka jego, Lady Katarzyna, patrzy na ten związek bardzo niełaskawym okiem. Pan Darcy, ot widzisz, o niego tu idzie. No Lizzie, myślę, żeś się zdziwiła. Ani pan Collins, ani Lucasowie nie mogli wybrać spośród twoich znajomych człowieka, którego samo imię mocniej zadawałoby kłam ich słowom. Pan Darcy, człowiek, który jeśli spogląda na jakąś kobietę, to chyba tylko po to, by dostrzec jej wady i który prawdopodobnie nigdy w życiu nie spojrzał na ciebie. Paradne. Elżbieta starała się podzielić wesołość ojca, zdobyła się jednak tylko na jeden oporny uśmiech. Nigdy jeszcze nie obrał sobie równie dla niej przykrego przedmiotu drwin. Czy cię to nie bawi? O tak, proszę, niech tatuś czyta dalej. Kiedy wczoraj wieczorem napomknąłem Lady Katarzynie o możliwości tego związku, odpowiedziała mi, jak zwykle łaskawie, co o tej sprawie myśli. Wówczas to okazało się, że ze względu na pewne rodzinne zastrzeżenia patronka moja nigdy nie wyrazi zgody na to, co nazwała związkiem tak haniebnym. Uważałem więc, iż jest moim obowiązkiem przesłać jak najszybszą wiadomość o tym kuzynce Elżbiecie, aby zarówno ona, jak i jej znakomity wielbiciel wiedzieli, co im grozi i nie zapędzali się zbyt spiesznie w małżeństwo, które nie jest odpowiednio usankcjonowane. Pan Collins dodaje jeszcze: cieszę się bardzo, że przykra afera kuzynki Lidii została tak zręcznie zatuszowana i martwię się tylko, że rozniosła się wieść, iż para ta żyła ze sobą przed ślubem. Nie wolno mi jednak zaniedbywać obowiązku związanego z duchownym moim stanem. Otóż zdumiewa mnie wiadomość, iż przyjąłeś pan młodą parę w swoim domu natychmiast po ślubie. Była to zachęta do grzechu i gdybym był plebanem Longbourn, sprzeciwiłbym się ze wszystkich sił podobnemu postępowaniu. Jako chrześcijanin powinieneś im pan oczywiście wybaczyć, lecz nie wolno ci było dopuścić ich przed twoje oblicze, ani pozwolić, by kiedykolwiek wymawiano ich imiona w twojej obecności. Tak oto wygląda w pojęciu pana Collinsa chrześcijańskie miłosierdzie. Resztę listu poświęca stanowi drogiej jego Charlotty i ich wyczekiwaniom na młodą gałązkę oliwną. Ale wyglądasz, Lizzie, jakby ci się to nie podobało. Nie zamierzasz chyba zachowywać się jak stara panna i udawać obrażonej z powodu jednej głupiej plotki. Po cóż innego żyjemy, jak nie po to, by być przedmiotem rozrywki naszych sąsiadów i z kolei sami śmiać się z nich.
O, wyjąkała Elżbieta, bardzo, bardzo mnie to ubawiło. Tylko to takie dziwne. Tak, i to właśnie mnie śmieszy. Gdyby sobie wybrali kogo innego. Ale zupełna obojętność Darcy'ego i twoja wyraźna doń antypatia czynią to tak absurdalnie śmiesznym. Choć nie znoszę pisaniny, za nic w świecie nie zrezygnowałbym z korespondencji z panem Collinsem. Kiedy czytam jego listy, muszę go stawiać wyżej nawet od Wickhama, choć bardzo cenię bezczelność i hipokryzję mojego zięcia. Powiedz, Lizzie, co też o tym wszystkim mówiła Lady Katarzyna? Czy przyjechała tu po to, by ci odmówić swej zgody? Na to pytanie Elżbieta odpowiedziała tylko śmiechem, a że zadane zostało bez cienia podejrzliwości, nie stropiła się wcale, kiedy jej ojciec powtórzył. Nigdy jeszcze nie starała się tak bardzo ukryć swoich prawdziwych uczuć. Musiała się śmiać, choć o wiele bardziej jej było do płaczu. Ojciec okrutnie ją zmartwił, mówiąc o obojętności pana Darcy'ego, i teraz pozostawało jej tylko dziwić się jego niedomyślności lub obawiać się, iż może nie tyle ojciec widział zbyt mało, ile ona wyobrażała sobie zbyt wiele.